Dobrze, przepraszam, naprawdę przepraszam, że użyłem tego kodu, ale musiałem sprawdzić, czy Walencja nie została już zdobyta, bo tutaj widać coś, że Walencja, myślałam, że to również jest prowincja.
Inshallah, the peace between us shall prevail.
Mam nadzieję, że również nie uprzedzą mnie Hiszpanie, bo oni mogą również w dwie tury.
An honor, noble friend.
Co prawda ja też mogę w dwie tury, ale mam nadzieję, że Hiszpanie się nie ruszą i że będą chcieli stać na miejscu i nic nie robić.
Yes, my lord.
Ja tu miałem księdza. Ach, bo tu ksiądz jest. Nie słowo pańskie.
My lord.
Myślałam, że chodzi tylko o to, że... Dobra, to gościu, mam nadzieję, że przez 12 tur nawrócisz tyle. Powinieneś, naprawdę. Ja mówię, że powinieneś. Saragossa. Tu jesteśmy. Jesteśmy na zyskach. Strażnica się zbuduje. O, dobra. Mam nadzieję, że Maurowie nie mają tam jakiegoś wielce ciężko zbrojnego wojska, żeby zdobyć Walencję. Ale z Walencją zawsze były takie chocki klocki, żeby je zdobyć, bo na początku tam jest generał, który jest bardzo dobrze, bardzo mocno doświadczony.
An honor.
Nie wiem, czy to nawet nie jest legendarna postać, legendarna, historyczna postać rekonkwisty El Cid, bo on tak się nazywa ten generał.
Naturally, my lord. Here I shall stop. Your orders? Yes, my lord.
Yes, Lord.
Orders. Closing to engage, my lord.
Tu zejdziemy.
Attacking on your command. Command me. Orders. Yes. Move out.
Mam nadzieję, że mi się nie zbuntuje ten kapitan, bo by było niefajnie.
We march no further today, Lord. We would see you dead, heathen.
Tu już mamy jakichś bandytów, którzy nam tutaj zatruwają drogi.
Your will.
Ty ziomek zlikwiduj.
Your might.
As you will, my lord. We march to battle. The day is...
No trochę niezadowoleni są Lizbończycy tym.
God be praised. He has delivered us to victory. March.
Dobra. Doszkolić wszystkich. Otóż na początku kampanii Portugalią i Hiszpanią znane jest to, że Francuzi szybko wypowiadają wojnę. Tak więc pewnie i mnie to nie ominie. No więc będę musiał się również przygotować na to. Tak więc damy sobie już następną turę. Nie sprawdziłem jednego ze zwojów, ale już nie szkodzi. Maurowie zaczęli. A nie, nie zaczęli. No dobrze.
Yes.
An honor to serve.
Yes.
Yes, we will engage them honorably, my lord.
Rozpoczęliśmy oblężenie.
Without question, we shall begin the siege.
Sojusz z Maurami akurat byłby teraz przydatny.
My lord, we await your order to a strike.
Sobie weźmiemy ich.
Command me.
No kapitan się nie zbuntował, ale będę musiał go dłużej trochę łączyć.
March! Yes, my lord.
Fajnie by było, jakby oni sobie poszli.
Confusing me with a diplomat.
Tak szczerze mówiąc. Jakby wybuchła nagle wojna z Maurami, to mógłby mi w tym pomóc. Tak więc Walencja jest pod oblężeniem. To jest ten generał, o którym mówiłem. No tutaj, jak widzicie, trochę garnizonu jest i to będzie bardzo ciężka bitwa. To znaczy bardzo ciężka. Nie będzie to łatwa bitwa, patrząc szczególnie na to, jakie siły do tego posłałem.
Noble lord.
Jak ta armia...
Orders.
Gdybym tylko tą armią zaatakował, to nie dość, że ich doświadczenie oraz ich dobry generał, to jeszcze oprócz tego przewaga liczebna byłaby nawet.
Yes, lord.
Następna tura. Mam nadzieję, że nie wyjdą z zamku i mnie nie zaatakują, to by było niefajnie.
Yes.
Dobrze, połączyliśmy tę armię.
Bringing our troops together.
Wygłodzimy ich. 6 tur. No niestety musimy czekać długo.
Confused, Sadiq? I am not in your navy.
Your orders?
We are no threat to your fleet, Sadiq.
Coś ci nie pasuje, gościu? Urodziła się jakaś tam księżniczka, dobra. To sobie damy na zaoszczędzić, mimo że nie korzystam z automatycznych podatków, to może tam się coś zawsze zbagować wtedy, żeby wiedział, co ma robić.
Where to, sire? Investigate.
I serve another master. You must deal with him.
Nie to chciałem zrobić, ale dobra.
Without a trace. You hate me, but you cannot defeat me. It is said you do not attack me out of fear.
No, tutaj jest akurat duża armia rebeliantów, co nam uniemożliwia handel z Hiszpanią. To znaczy nie, że uniemożliwia, jeszcze jest tędy droga, ale no handel byłby dużo większy, gdyby ten rozbójnik sobie poszedł.
Gods sent.
An order?
How may I help you, Seigneur?
Hojna propozycja, no dobra, na razie sojusz może być. Legendy mapy wam nie dam, bo wam nie ufam. Dawajcie 600. Hojna? To więcej. 800.
Very well. I accept. Très bien, Seigneur. I hope I shall see you again.
No dobra. Właśnie o to chodzi. Ja zawsze się w ten sposób utrzymywałam na hajsie, a później dalej to już były podboje, jeńcy wojenni i tak dalej. Jeńców wojennych na rebeliantach nie ma, co mnie niestety nie cieszy. Następna tura. No widzę, że Hiszpanie będą mieli zamiar rozprawić się z tymi rebeliantami.
Alas, I can only help you as my ruler commands.
Czy to już może nie rozprawić, ale... Może niekoniecznie rozprawić, ale...
As much as you may wish it, I am not yours.
Moglibyście już sobie pójść, ok? Bo ledwo zdobędę to miasto, to się zacznie pewne oblężenie.
Sprawdzę sobie, czy już od Maurów jestem lepszy. No nie, niestety, Maurowie są ode mnie lepsi, więc dlatego najwyższy czas, żeby już rozpocząć jakiś rozwój gospodarczy. Ja wam tu kazałam przecież ich dowerbować, o co chodzi. Do szkoły nie ma. Warsztat kowala. Ja akurat jestem oszczędny mocno, nie lubię za bardzo, jeśli widzieć, jak mi pieniądze spadają. Ulepsz to. Albo nie, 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 to sobie zbudujemy. Albo to, <laughs> już nie mogę się zdecydować, ale coś kupieckiego właśnie. Kupiec by mi się przydał. Co prawda mam jednak jednego. O, no fajnie. Dostałem trochę pieniędzy od papieża.
Yes, my lord. Noble lord. Very good, my lord. I shall rest here, my lord.
Dostałem trochę pieniędzy od papieża. Otóż niedługo będę kończyć mój odcinek. Najpierw jednak jeszcze w tym odcinku już nie zagram tej bitwy. Niestety nie zdążę. Ponieważ mój odcinek będzie się składał z 4 części. Mógłbym oczywiście jeszcze zagrać piątą, ale wiecie, jak to bywa z tym w ogóle przyklejaniem i w ogóle odklejaniem niektórych fragmentów. Także więc wiecie, nie oznacza to, że kończę, ale będę za chwilę kończyć.
God's servant.
Kto ci kazał tu włazić?
I am no diplomat, Sadiq. I am but Allah's servant.
Dobra, gościu, ja cię nie lubię.
All praise be to Allah. I am not a servant of your enemies, Lord.
Ja cię nie lubię, mam nadzieję... Tutaj bardziej jest na nawracanie, chociaż z katolicyzmem, przepraszam, tutaj jest jednak trochę cienko. No widzimy 66%. Tu ty, gościu, masz nadal nawracać, bo to rośnie liczba bandytów i w ogóle nie ma sensu wtedy trzymać takich niechrześcijańskich.
Yes, my lord.
Może wreszcie sobie pójdziecie. O, o, mamy tutaj burzę. Ale burza spadła na Maurów. Otóż słuchajcie, i na tym sobie zakończymy ten odcinek. Mam nadzieję, że odcinek Wam się podobał. Jeżeli tak, to zachęcam do lajkowania, subskrybowania i komentowania moich filmików. Ja jednak muszę już kończyć, a więc żegnam Was do następnego odcinka. Cześć i pa!